Siemano, w tym filmiku przedstawię Wam, czemu i jak wbić jak najwyższy Combat Class Account, czyli nasz łączny wszystkich postaci Combat Class. I to nam daje, jeżeli mamy wyższy, po prostu HP wszystkich postaci na stałe wszędzie o kilka procent. Zobaczcie, ja już mam 5%, jest 6%, na japońskim jest chyba jeszcze tam wyższy jeden skok, że 2,5 czy 2,25 miliona Combat Class do tego zdobycia. I jak to się zdobywa i czy to jest warte uwagi? Po pierwsze, takie moje, zanim jeszcze powiem, jak to działa, to taka moja niezbyt przyjemna opinia o tym, bo to jest takie sztuczne napędzanie, że jest co robić, bo chcemy wszystkie postacie jakby ulepszyć i tego jest naprawdę dużo roboty i to jest takie, wiecie, że no non-stop jest coś do farmienia, takie sztuczne napędzanie, a i tak się głównie tych postaci nie używa, czy tam się używa bardzo świetnie i to tak wychodzi, że niby jest to do roboty, ale tak naprawdę to kurczę, nigdy, <laughs> zawsze będzie coś do roboty w tej grze. Dobra, ale to tak pobocznie, ja i tak to robię, więc jak widać, no, mogę sobie pogadać, ale gra jest gromi i chcę w nią jak najlepiej grać. Jak widać, mam dużo postaci, które mają dużo gwiazdek i na początku gry to jest, nie będziecie tego robić, bo wbijacie tylko tam 4 postacie, których używacie najczęściej, na najwyższy level, na najwyższe gwiazdki, a potem już jak jesteście, no już możecie sobie pozwolić na farmienie czegokolwiek, to można się skupić na wbijaniu gwiazdek postaciom. I te gwiazdki co dają? Gwiazdki dają po prostu statystyki postaci, jest to Awaken i używając tych surowców tutaj podnosimy statystyki postaci na stałe. I jeżeli postać ma wyższe statystyki, ma wyższy combat class i tym sposobem mamy też combat class całego konta wyższy. Koniec filmiku, dziękuję. Ale też właśnie dlatego warto sobie podnieść każdą postać, jak widzicie, na 50, 60 poziom, nie wyższy, bo 65, 70 i tak dalej kosztuje już dosyć cięższe do zdobycia materiały, czyli pendanty, te naszyjniki. I nawet SR, nawet chyba najgorsze są SR pendanty, najciężej je zdobyć. SSR czy R pendanty też. Oni gdzie je farmić też już chyba był filmik. Generalnie jak nie wiecie, to w gildii można w sklepie kupować, a jak nie, to tutaj farmimy w Fort Soldiers, czy jak to tam się nazywa. I ze złotem przy okazji je farmimy events. I tutaj, o ja dzisiaj jeszcze nie farmiłem, ale to cóż, może nie no, nie mam za bardzo dzisiaj jak na to opcji. Brak czasu, ale dobra. Czyli ogólnie zwiększamy level postaci najlepiej do 60, żeby jak najmniej użyć pendantów, czy też w tych skrzydełek z bossów.
W tym sposobem będziemy mieli wysokie levele na postaciach, więcej combat classu. Używamy te specjalne Awaken, te tutaj robimy i to często dropimy na przykład z boss battle. Możemy sobie tutaj kliknąć i ten na przykład jest tylko na bossie, nad tym na dole, albo ze zwykłego eventu na górze, albo kupując. Tego naprawdę jest dużo do farmienia. I staramy się zrobić całe konto na 6 gwiazdek, a na taki 50-60 poziom. No bo to też jest plus, że jeżeli zrobimy postać na UR, to dostajemy nowy kosmetyk, więc 60 fajnie im wbić, żeby były chociaż kosmetyki i też to są dodatkowe bonusy dla postaci. I jeszcze jest dodatkowa sprawa. Po prawej obok tego Combat Account klikam sobie taki mieczyk tarczę i pokazuje mi, na kim mam ekwipunek. Ekwipunek to jest w ogóle jakaś, nie wiem, jak o tym myślę, to jest coś kosmos, bo trzeba każdą postać ubrać i w ogóle, tym bardziej, że teraz jest ekwipunek UR, który się przepisuje do danej postaci. Więc na przykład Escanor mam EQ dla Escanora i nie zmieniam go dla nikogo innego. Ale na początku gry robicie tylko 4 ekwipunki, 4 najważniejsze. Najlepiej 3 pod atak, tak jak ja mam, że atak, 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 def, def i to jest cały ekwipunek, już też o tym był filmik. I zmieniamy pomiędzy postaciami, którymi używacie po prostu. Ale jak już jest taki późniejszy etap gry, no to fajnie mieć, żeby każdy miał swój ekwipunek. I ja nie zrobiłem tego ekwipunku dla każdego super ekstra i w ogóle, tylko mam najważniejsze postacie, które używam. One mają wylewelowany. W ogóle teraz, jeżeli SSR ekwipunek zrobicie na maksymalne gwiazdki, to dostajecie jeden diament, więc to też jest fajny dodatek za to męczenie się. A zobaczcie, reszta postaci moich ma jakikolwiek SSR ekwipunek u siebie, po prostu by mieć dodatkowe statystyki HP, atak, def, żeby mieli więcej, bo tym sposobem też jest więcej combat class. I dlatego fajnie sobie wrzucić na wszystkie postacie troszeczkę tego ekwipunku. A te na dole to są moje backline'owe postacie, które mają R ekwipunek, ale jest no, wylewelowany i daje troszeczkę więcej bonusów. Więc generalnie wrzucamy im jakikolwiek ekwipunek, żeby miały więcej bonusów. Najlepiej HP i def, HP 4 i plus 2 def, bo to daje największe statystyki takie combat klasowe. Levelujemy do 60 i tak to wygląda. Po to, by mieć troszeczkę więcej HP i żeby konto lepiej wyglądało. Poza tym gildia też ma jakiś tam ranking, jeżeli nasze postacie są wyżej generalnie. Tyle w tym filmiku. Dzięki za obejrzenie. Może wy macie jeszcze jakieś dodatkowe rady, więc na pewno podzielcie się nimi w komentarzu i trzymajcie się, hej!